Słuchawki Sony W H tysiąc X M dwa. Pokażę, jak takie słuchawki sparować i potem zresetować do ustawień fabrycznych. A więc najszybciej parujemy poprzez usługę N F C. Jeżeli telefon taką posiada, to w opcjach ją włączamy, o ile nie, nie mamy włączonej. Przytykamy do telefonu. Telefon pokazuje, że możemy parować. Słuchawki są połączone. Jeżeli nie mamy usługi N F C w telefonie, możemy y, słuchawki sparować y, tradycyjnie. Y, Włączamy Bluetooth, Bluetooth w telefonie, wchodzimy i słuchawki trzeba wprowadzić w tryb parowania. Tutaj jest taka dioda informująca. Ona się zapala w kolorze niebieskim i czerwonym. Jak nacisnę przycisk włączenia, po dwóch sekundach słuchawki się uruchamiają, a po kolejnych pięciu, gdy będę trzymał cały czas, yy, przejdziemy w tryb parowania, czyli po naciśnięciu trzeba odczekać siedem sekund, dioda zacznie, ta dioda zacznie migać w kolorze na przemian czerwono-niebieskim. Więc wciskam i czekamy. Słuchawki się uruchomiły. Dioda na przemian miga. Nie wiem, czy to widać tutaj. O, miga, widać raz czerwono, raz niebiesko. To jest tryb parowania. W telefonie robimy wyszukaj, połącz, powiąż i słuchawki mamy połączone. Teraz za chwilę pokażę, jak zresetować takie słuchawki do ustawień fabrycznych. Jeżeli słuchawki już mamy sparowane, to kolejne włączenie to jest tylko dwie sekundy. Naciskamy raz, dwa i słuchawki nam się łączą. Wyłączę.
I pokażę, jak zresetować słuchawki do ustawień fabrycznych. To wtedy po włączeniu <clears throat> telefon nie powinien się automatycznie połączyć. Żeby zresetować słuchawki, naciskamy równolegle przycisk włączenia i przycisk N C włączający, wyłączający e, usługę redukcji szumów. Czekamy siedem sekund, aż dioda ta mignie nam cztery razy na niebiesko. Czyli te dwa przyciski, siedem sekund czekamy, dioda powiadomień ta na przycisku włączenia cztery razy mignie na niebiesko. To słuchawki zostaną zresetowane. Naciskam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, tak. Słuchawki zostały zresetowane. I teraz jak je włączę, nie powinny się połączyć z telefonem. Nie połączyły się. Tak dokonujemy parowania przez N F C, przez parowanie poprzez Bluetooth oraz reset słuchawek do ustawień fabrycznych. Dzięki za uwagę.